Dzień z życia kontuzjowanego koszykarza. Wstajemy koło 9. Dzień jest pełen roboty. Zaczynamy od ćwiczeń na biodra, a dokładnie z rotacją zewnętrzną, którą mam największy problem. Trening mi zajął 15 minut. Później ścielimy łóżko, a następnie idziemy do łazienki się ogarnąć. Prysznic, skincare i tak dalej. Po wszystkim przyszła pora na rolowanie łydek, które są mocno spięte od operacji. Po rolce przyszła pora na czyszczenie i kremowanie rany. Gdy się kremowałem, Natalia robiła mi śniadanie. Przepyszne, polecam. Po zjedzeniu pakowałem paczki dla was. Chwilę odpocząłem i przebrałem się. Później zaczęliśmy sprzątać kuchnię. Trochę nam to zajęło. Było dużo do ogarnięcia. Jeszcze przed wyjściem pomedytowałem, a dokładnie skupiałem się na oddechu. Spakowałem orzechy i wyszliśmy. Jedziemy do drukarni, a zaraz się dowiecie po co. Droga zajęła nam około 35 minut. Jesteśmy. Odbieramy koszulki. Jest ich tylko 50 sztuk. Pierwsze w historii koszulki zrobione przeze mnie. Koszulki są w rozmiarach od XS do XL. 100% bawełna, oversize boxy krój, gramatura 230, czyli gruby materiał, jakościowa koszuleczka. Jak na razie dostępne są tylko dwa designy. Kobe i Cristiano. By złożyć zamówienie, napisz na Instagramie priv. Cena koszulki to 80 zł z wysyłką. Zapraszam. Wracamy do domu. Przyszedł czas na naukę. Najpierw się uczyłem na temat zdolności motorycznych człowieka, głównie wyskoku. Później przyszedł czas na studia. Musiałem napisać wypracowanie. Do popicia witamina C i makaron na kolację z sokiem pomidorowym. Ćwiczenia na kostkę przed snem, movement oraz zakresy są coraz lepsze. Myślę, że najgorszy okres za mną. Mogę już coraz więcej robić. Zostały suple i spać. Tak wygląda mój dzień. Do następnego. Elo.